No to witam wszystkich w pierwszym Let's Play in atamantv. Dzisiaj zagramy w Skyrima, jako że ta gra zajmuje mi ostatnio najwięcej czasu. Zaczniemy od momentu, na którym ja skończyłem. Nie będziemy zaczynać, tylko pokażę wam już parę ciekawych miejsc, parę ciekawych rozwiązań i generalnie jak wygląda moja gra po około 12 do 13 godzinach gry. Mamy, jak widać, poziom 14 w połowie 15, ale to wcale nie odzwierciedla ilości przebytych questów głównych, gdyż te przeszedłem może 1/5 gry. Teraz obecnie po prostu sobie zwiedzam jakże piękny i uroczy świat Skyrim. No to mniej więcej właśnie teraz przyszliśmy do lasu, idziemy w stronę tego oto miejsca, pękniny, po pękninie, Anuriel ma dla ciebie nagrodę. Tak, zabiłem smoka, była za niego nagroda, więc czemu mam nie odebrać coś, co dają. Zabijanie smoków niekoniecznie nawet dla nagrody mogę robić, gdyż pieniędzy tutaj mam w bród. Można sprzedawać dosłownie każdy element, jaki się spotka. Nawet rogi mamuta. O, doszły mnie jakieś odgłosy. Być może będzie coś ciekawego. O, widzę, że tutaj będzie walka, ale to chyba są strażnicy.
Jeśli znasz prawdziwych synów i córy Skyrim, każ im iść do Wichrowego Tronu.
Gromowładny żołnierz.
Ulfric Gromowładny chce się z nimi spotkać.
Do wichrowego tronu. Dobrze, i ta się tam udam, gdyż chętnie się dołączę do gromowładnych. No ale idziemy dalej.
Tegośmy się nie spodziewali.
W tym momencie na tą samą kopię... O. No i co się popisujesz? I już nie wstał. Możemy grać tak jak ja gram, przyzwyczajony tak z różnych gier tego rodzaju jak Gothic, ale możemy też, mamy ofertę zagrania z tej perspektywy. Jest to przyjemniejsze do walki, zbierania czy czytania, poznawania niektórych elementów, ale kiedy zwiedzam zawiłe korytarze, po prostu potrafię się pogubić w tym trybie. No nie wiem, może mamy coś z wyczuciem kierunku kobiecego u siebie, chociaż w normalnym życiu tego nie spotykam.
A to podążamy tą drogą. Tutaj widzimy na radarze, że przed nami powinna być jakaś jaskinia. Oczywiście ją zbadamy, czemu nie? To zarobek, to jest przygoda, to jest doświadczenie, a przecież o to w tej grze chodzi. Najwyraźniej mam już całkiem niedaleko do celu. No, niedaleko to pojęcie względne, ale zaczyna się nam przybliżać. O, króliczek. Tak, środowisko jest bardzo żywe. No, ostatnio zacząłem się bawić tym krzykiem, chociaż mamy też parę innych. W miarę gry pokażę, jak działają. Jeszcze nie wszystkie odkryłem i nie każdy rozwinąłem. Każdy krzyk, żeby go aktywować, potrzebuje smoczej duszy, którą wchłaniamy po zabiciu smoka. Tutaj widzimy, będzie coś ciekawego. No to teraz to jest miejsce, do którego miałem się skierować, a nie wiedziałem, gdzie ono jest. No i bardzo fajnie, gdyż tak jak tutaj powinienem mieć w księgach, list od przyjaciela. Demonstracja twego tum, czyli krzyku smoczego, spowodowała niemałe zamieszanie w miejscu zwanym Reduta w Zaginionej Dolinie. Nie każdy cieszy się z powrotu smoczych dzieci. Ja natomiast nie mogę się doczekać, aż rozwinie swój talent. Skyrim potrzebuje prawdziwego bohatera. Zainteresuj się miejscem zwanym Angarvunde, czyli w tym miejscem, do którego właśnie dotarliśmy. No to czeka nas w takim razie ciekawa przygoda, bo tutaj powinniśmy poznać coś z naszych smoczych umiejętności. Zapisujemy grę. I za chwilę wracamy. No to jesteśmy, weszliśmy do Angarvunde. O, już słyszymy, coś tu się dzieje.
A ja muszę z nich zrezygnować, bo oni boją się kilku truposzy. Ach, nie zauważyłam cię. Oczywiście, że jestem zmartwiona. Jestem bliska zdobycia niewiarygodnej fortuny, ale moi tchórzliwi pracownicy uciekli, gdy tylko pojawiło się jakiekolwiek niebezpieczeństwo.
No to już wiemy, że fortuna będzie moja, a ona nic z tego nie dostanie, ale nie musi jeszcze o tym wiedzieć.
Badaliśmy ten stary grobowiec i dotarliśmy do komnaty pełnej trupów. Zespół zajrzał tam, obrócił się na pięcie i umknął. Takich jak te raczej nie. Te w środku wciąż chodzą. Tak czy siak nie zdobędę skarbu, dopóki nie pozbędę się potworów z tamtej komnaty. Potrzebuję więcej ludzi. To niezły pomysł. Wyglądasz... Słuchaj, podzielę się z tobą, jeśli pomożesz mi zdobyć skarb. Zgoda?
Podzielisz.
No, umowa stoi, widzę, że nie mogę tutaj odpowiedzieć tak, jak ja bym odpowiedział w prawdziwym życiu, że ja tam zejdę, wezmę sobie wszystko, dziękuję za informację, no cóż, najwyraźniej taki już jestem, ale tutaj musimy się zgodzić albo nie zgodzić. Czy dowiedzieć coś więcej?
Doskonale.
No nie interesuje mnie więcej, bo sam to odkryję.
Dzięki mojej głowie i twoim mięśniom ten skarb wkrótce będzie mój.
Umowa stoi w takim razie.
Uch, nasz. Najpierw usuń te potwory z głównej komnaty. Zostanę tutaj, dopóki nie skończysz i zaplanuję nasze kolejne posunięcie.
No na pewno. Usuń potwory z głównej komnaty. Mam się pozbyć draugrów z Angarvunde. No, jeśli mamy 4 draugi, nie są jakimś obecnie przerażającym przeciwnikiem dla mnie. No chyba, że te wyższe. No, zobaczymy. Powalczmy trochę. Czyżby to był draug? No i tyle, było na tyle. No i po jednym. Oj, nie trafiłem. O, ten draug rzuca lodowe pociski. Co się popisujesz? No, następnym razem jak będę grał, to sobie zrobię maga. Już teraz są to wyciągnięte ciekawe, a zawsze na początek fajnie się gra wojownikiem. No, znaczy fajnie, prosto. Starym zwyczajem zapisałem grę i idziemy dalej. No to wracamy. Wrócimy do naszej znajomej, która chce nam zabrać skarb. I informujemy o tym, że zabiliśmy wszystkich trzech potężnych draugów.
Więc nie mamy czasu do stracenia.
Wszyscy nie żyją.
Za mną! Nie zostawaj z tyłu!
Dobrze, prowadź, kobieta kocie. No i tutaj się pojawiają pewne minusy. Lidia czy inne NP stają zazwyczaj tak, że nie ma szans przejść, jeśli wchodzimy do mojego pomieszczenia. Trzeba się odsunąć i oni wtedy też stają tak, byśmy mogli normalnie przekroczyć drzwi. Nie świadczy to za sztuczną inteligencją zbyt dobrze. No, prowadź kobieto, prowadź.
Zdaje się, że od skarbu dzielą mnie tylko te drzwi. Oby. Nie po to tu przy... Głębiej w ruinach musi być coś, co uruchomi te drzwi. Weź ten klucz. Powinien otworzyć drzwi po drugiej stronie tej komnaty.
No tak, wszystko jasne. Gdzieś tu są drzwi. O, patrz, mamy drzwi. Na najlepszym wyjaśnieniem będzie to, że... Ha, mamy klucz, otwarliśmy drzwi, wchodzimy dalej. No to idziemy.
Jaskinia, jaskinia, jaskinia. O, zejście w dół. Nie rzuca się tak na początku w oczy. No, chyba za późno na podjęcie takiej decyzji. Ale wydaje mi się, że jak tam skoczę, to już nie wyjdę. Grę miałem zapisaną. Jedziemy. Do odważnych świat należy. Ciekawe tego, co zrobi Lidia. Na pewno nie zeskoczy. Dobra, poszła w drugą stronę. Świetnie. Czyli musimy sobie radzić sami, jak zwykle. Już widzę przeciwnika. No. A życia mam całkiem sporo, więc takie ataki draugów pomniejszych nie robią praktycznie już nic. Też nic ciekawego. Oj, pułapki. Trzeba być tu uważnym najwyraźniej. O niech mnie. Lidia zaszła nas od drugiej strony. Leży. No i po sprawie. Lidia pomogła mi z łuku, chociaż ona tak naprawdę nie jest silna. Przydaje się raczej jako mięso armatnie, kiedy pojawia się jakiś silniejszy przeciwnik, zazwyczaj zaczyna atakować ją. Ja wtedy mogę z boku przez jakiś czas zadać mu więc parę obrażeń. Przeszliśmy przez drzwi i kierujemy się dalej. A już tych kamieni mam sporo. Okej, chyba znaleźliśmy nasz sposób. Mam otworzyć drugą bramę. No to się mam kierować dalej. A, wyszliśmy tam, gdzie zaczęliśmy. Super, no to idziemy dalej.
Zostały już tylko jedne drzwi. Pośpiesz się.
Tutaj poszliśmy ostatnim razem, a z tego co widziałem, po drugiej stronie też są drzwi. I pewnie teraz, by otworzyć drugą bramę, musimy przez nie przejść, zabić parę potworków. No, żeby nie nudzić, wrócimy do gameplayu Let's Play w atamantv po wykonaniu tej ścieżki. Niebawem się widzimy. No to wracamy. Otwarliśmy kolejne drzwi. No i możemy ruszać w dalszą podróż poprzez czeluści w jakiejś jaskini.
Wreszcie należy do mnie. Tylko do mnie!
No oczywiście wiedziałem, że tak będzie. Z drugiej strony nawet mi się to podoba. Ha, no to ruszamy dalej. No i tu warto wspomnieć, że w świecie Skyrim takich jaskiń czy ruin jakichś świątyń jest tak ogromna ilość, że spokojnie możemy spędzić parę dziesiąt godzin szukając ich. No i proszę, poznaliśmy słowo mocy. Uświęcony krasnoludzki topór bojowy, bo warto się tym zainteresować, ale niestety coś trzeba wyrzucić, jako że za dużo tych śmieci zbierałem. Nie wiem, po co mi był stalowy topór bojowy. No i zmierzam już do wyjścia. W takim razie kolejna misja mojej postaci o bardzo ładnym imieniu Arlene skończyła się powodzeniem. No, nazwijmy to, nie nazywamy to misją, po prostu zwiedzałem napotkaną ruinę. Wchodzimy do Skyrim. No i na tym będziemy kończyć pierwszy gameplayowy filmik na kanale AtaTV. Powiedzmy, nazwijmy to próbą, będzie ich coraz więcej. Niebawem też pojawią się nowe recenzje, zapowiedzi, trailery. Odwiedzajcie nas, subskrybujcie. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie do dodawania nas na Facebooku. Nic to nie kosztuje, a motywuje i można być na bieżąco z każdym nowym dziełem. Jeśli lubisz gry, filmy nawet, zapowiedzi, jesteś zainteresowany gameplayami gier, zastanawiasz się, czy coś kupić, na pewno mój kanał może Ci nieco rzeczy podpowiedzieć. No to dziękuję wszystkim, do zobaczenia wkrótce.